No to szybka powtóreczka. Możesz napisać najpierw, co pamiętasz z tego działu o złożoności obliczeniowej. Na rozmowach rekrutacyjnych mógłbym powiedzieć, że to jest pewniak, że się pojawi jakieś pytanie, aby ocenić złożoność algorytmu. Być może ci dadzą jakieś, ale bardziej prawdopodobne jest to, że ty masz napisać jakiś algorytm i przy okazji ocenić jego złożoność. Nawet jeśli cię o to nie zapytają, to oceń złożoność. I będziesz wiedzieć to na podstawie niektórych rzeczy. Ale może tak zanim przejdziemy do powtórki, to pewien algorytm, który dla 1000 elementów powiedzmy wykonuje się w czasie liniowym, w czasie jednej mikrosekundy. Ile się będzie wykonywał, gdybyśmy mieli taki algorytm wykładniczy? No zobacz sobie. To są takie rzędy wielkości, czyli tutaj powiedzmy mamy czas liniowy do stałego mniej więcej tak się mają. Przepraszam, logarytmiczny do stałego 10 razy większe, tutaj rząd wielkości większe, znowu 10 razy większe i to tak sobie rośnie dość niewinnie. Na początku to są małe czasy, nawet gdy dochodzimy do czasu wielomianowego jedna sekunda, no to wykładniczy może być zupełnie drastyczny, jeszcze zanim jest silnia. I dokładnie to samo, ale co gdyby tym razem w czasie stałym nam się to wykonywało 1 milisekundę? To mielibyśmy pewnie podobnie, czyli logarytmiczny byłby analogicznie 10 milisekund, tutaj by była 1 sekunda dla liniowego, 10 sekund dla n log n i tu już nam rośnie 17 minut, 277 godzin, a tutaj no tak naprawdę wszechświat by nam się skończył, a my dalej byśmy nie obliczyli tego problemu. Dlatego bardzo ważne jest zredukowanie złożoności obliczeniowej i, no tak zasłoniłem, i używanie wydajnych algorytmów. No gdyby miał działać tyle, no to opłaca się spędzić nawet całe życie próbując go optymalizować. Nie? No raczej tak. Dobra. I podsumowanie takie, jak wykrywać jakieś złożoności. Złożoność stała nie zależy od długości, więc wszędzie tam, gdzie nie mamy pętli, możemy tylko zwykłe operacje typu porównania, przypisania, czy też jakieś proste operacje na przykład na całych kontenerach, takie jak wzięcie pierwszego, ostatniego elementu czy rozmiaru, no to tam może być złożoność stała. Logarytmiczna jest taka, że w każdym kroku obcinamy sobie problem o jakąś część, która no, zależy od jego długości, czyli przykładowo o połowę, o 1/2, o 1/3, o 2/3. To będzie złożoność logarytmiczna. Stała jest taka, gdy z każdym kolejnym krokiem redukujemy problem o stałą liczbę, o 1, 2, 3 elementy, czy coś takiego, czyli zwykła pętla na przykład po całej kolekcji.
Złożoność kwadratowa to będzie zagnieżdżona pętla w pętli, jedna w drugiej i praca cały czas na tym samym zbiorze. Złożoność na przykład n do trzeciej, no to będą potrójnie zagnieżdżone pętle, czyli pętla w pętli w pętli, każde na tym samym zbiorze. Już nieważne, że tam powiedzmy jedna z nich będzie działała na połowie, na n przez 2, czyli połowie długości, bo to i tak zależy od rozmiaru, czyli jest związane z n, czyli będzie to n do trzeciej w tym przypadku. Złożoność wykładnicza natomiast to jest wtedy, kiedy problem sobie redukujemy na mniejsze podproblemy i tutaj może się pojawić na przykład rekurencja, która jest miłą formą zapisu do działania tego typu algorytmów i wszystkie algorytmy na przykład drzewiaste czy grafowe, tam się często będzie spotykało rekurencję, bo miło się je zapisuje w ten sposób. Natomiast złożoność jest często straszna. Przy czym, tak jak mówię, rekurencja wcale nie oznacza, że faktycznie jest złożoność wykładnicza, bo można zaimplementować na przykład wyszukiwanie binarne z użyciem rekurencji. Ale tam sobie obcinamy problem, a tutaj go nie obcinamy, tylko z jednego problemu robimy na przykład dwa mniejsze. No. Jakby co, to tutaj jest taki fajny link jeszcze. Kliknij sobie, to jest dość duży wykład z jakiegoś z uniwersytetu, ale jest trochę powiedziane tak podstawy takiej złożoności obliczeniowej, gdzieś tak w dalszej części tych slajdów, bo początek jest w ogóle coś o C++, o początku i używaniu jakiejś biblioteki. Natomiast gdzieś w dalszej części jest coś o złożoności obliczeniowej i to tak dość fajnie wytłumaczone, co się uwzględnia, czego się nie uwzględnia, więc przejrzyj przynajmniej, poświęć sobie 10 minut na przejrzenie tego PDF-a. No i tyle, jeśli chodzi o złożoność obliczeniową. Zadań domowych jako takich nie ma, ale proszę Cię teraz o uważność. Zawsze, gdy się pojawiają jakieś algorytmy, to od razu sobie gdzieś tam pomyśl, a jaka by była złożoność. Myśl w taki sposób, że staraj się analizować, jaka by była złożoność tego algorytmu i dlaczego. Tyle. Dzięki. Full wypas, pełny profesjonalny kurs STL-a z wideo i zadaniami do rozwiązania, które są nawet sprawdzane automatycznie, znajdziesz na coders.school/stl. Zapraszam.